Na wystawie możemy zobaczyć twórczość artystki z Warszawy, pani Luizy Kwiatkowskiej, która zaprezentowała nam swoje autorskie plakaty w tematyce kotów. Stąd właśnie tytuł wystawy PlaKoty Luizy on tour.
Prace zaprezentowane tutaj na wystawie są to plakaty. Są zrobione techniką mieszaną, można powiedzieć. Jakby wszystkie prace powstawały, praktycznie wszystkie, może jedna nie do końca, powstawały na papierze, tuszem. Często są to farby wodne również, właściwie akwarele wodne. I właściwie połączenie papieru z tuszem tworzy atmosferę. Jest też sporo prac, które jakby zwracają uwagę na samą strukturę papieru, ponieważ jest to dosyć fascynujące połączenie cieczy i substancji stałej. Później większość prac jest przetwarzana w przestrzeni komputera. Dużo z tych obrazków było malutkimi ilustracjami i później poprzez skalowanie można było je odtworzyć na plakatach.
Plakaty Luizy Kwiatkowskiej przychodzą na, na świat na pograniczu tuszu i grafiki komputerowej. Artystka opowiada tyleż o kotach, co o sobie.
<laughs> No chyba dlatego, że jest mi bliski. Wydaje mi się, że mamy podobne charaktery, tak jak ja nie lubią zimna, <laughs> nie lubią zimy, e, mm, lubią spokój, tak, e, którego bardzo w dzisiejszych czasach nam brakuje i e, mam w swoim życiu jakby ich sporo poprzez jednego kota, który pojawił się w moim życiu, czarnego. No i tak jakoś poszło. Były też psy, to nie jest tak, że ja się ograniczam, ale, ale jakby no, one tak zawładnęły mną, można powiedzieć.
Pani Luiza jest autorką wystaw indywidualnych, między innymi Flash, Amor Omnia, Stacatto, Aha, Arcanum, Sekrety Życia, które prezentowane były w Muzeum Literatury imienia Adama Mickiewicza w Warszawie. Twórcze poszukiwania kontynuuje w takich dziedzinach jak grafika wydawnicza, ilustracja, plakat, fotografia.
Wydaje mi się, że kolor jest istotny, ponieważ no, poprzez kolor możemy wyrazić swoje emocje, wykazać jakąś e, sytuację, napięcie, prawda, e, kolory kontrastujące, czerwony, niebieski i tak dalej. To też jest mi chyba bliskie po prostu. Może to jest kwestia dzieciństwa, że wychowałam się w latach, e, gdzie nie było tylu tych <laughs> kolorów, nie było ich dostępnych. E, To teraz jak mam takie możliwości, dosyć szerokie spektrum możliwości, to staram się je wykorzystywać.
Wystawę możemy oglądać do siódmego stycznia na pierwszym i drugim piętrze w godzinach pracy Światowida. Będzie można również zobaczyć wirtualny spacer po wystawie na naszej stronie oraz na social media. Serdecznie zapraszam.